Witajcie w kolejnym odcinku GoldWeeka. W tym tygodniu, już po majówce, zgodnie z zapowiedzią, jesteśmy z powrotem. Już teraz wracamy do cyklu tygodniowego. Wydawało się, że w tym tygodniu będziemy głównie analizować raporty, które w ostatnim czasie się okazały, a tymczasem trochę nas sytuacja zaskoczyła, bo dziś rano cena znowu wystrzeliła w górę. Zapraszam na komentarz do całego GoldWeeka. Zaczynamy oczywiście od ceny. Cena wydawało się, że w miarę się ustabilizowała na poziomie 2300 dolarów amerykańskich za uncję w ciągu ostatniego czasu. Natomiast zaskoczył nas niewątpliwie dzisiejszy poranek, gdy cena powędrowała w górę prawie o 70 dolarów na uncji. To jest dosyć znaczny wzrost, sami powiecie. No, dlaczego? Za chwilę o tym. Natomiast zobaczmy, jak sytuacja wyglądała przez cały tydzień i ile w złotówce kosztuje w tej chwili złoto. Jak mówiłem, złoto w dolarze amerykańskim przez ostatni tydzień wachnęło się, uwzględniając dzisiejszy poranek, o 70 dolarów. Taka była amplituda wzrostów. Jesteśmy w tej chwili na poziomie 2370 dolarów za uncję złota w amerykańskim dolarze, nie amerykańską uncję. O uncjach zresztą będzie jeszcze dzisiaj mowa. W każdym razie, jeśli chodzi o złoto w Goldsaverze. Dziś w Goldsaverze za gram złota zapłacimy 320 zł i 33 grosze, a za całą sztabkę jednouncjową zapłacimy 9962 zł z małą końcóweczką. Zaczynamy od krótkiego komentarza, co to się wydarzyło z tą ceną. No, z ceną wydarzyło się to, co bardzo często wpływa na cenę złota, czyli mamy do czynienia z sytuacją geopolityczną przede wszystkim. Wszystko wskazuje na to, że sytuacja związana z Bliskim Wschodem i tym, że sytuacje czy rozmowy pokojowe prowadzone pomiędzy Izraelem a Hamasem właściwie wcale nie są takie proste, utknęły w martwym punkcie i nie wiadomo, co będzie dalej. Izrael przygotowuje się do inwazji w Rafah i do takiej, którą nawet amerykański prezydent Joe Biden, przed którą przestrzegał i mówił, że jeśli Izraelczycy wejdą z pełną ofensywą, no to wtedy przestanie ich po prostu wspierać. To spowodowało dzisiejszego poranka te cały czas perturbacje, że cena wzrosła bardzo mocno. Czy to będzie stały trend? Zobaczymy oczywiście. Natomiast na razie Wszystko wskazuje na to, że może to być tylko i wyłącznie chwilowe odbicie. Amerykański dolar w tym czasie osłabł, czy się osłabił, a w związku z tym w złotówce takiej dużej zmiany nie odczujemy, natomiast no, z pewnością warto to śledzić w najbliższych tygodniach. Zobaczymy, jak sytuacja będzie się tutaj zachowywać. Cały czas mamy do czynienia oczywiście z informacjami od banków dotyczących stóp procentowych. Bank Anglii nie zdecydował się na zmiany, ale banki inne, na przykład banki w Szwajcarii, w Szwecji, albo już się zdecydowały na obniżkę, albo zapowiedziały, że będą się decydowały. Zresztą Bank Anglii również mówi o tym, że w najbliższym czasie pewnie będzie obniżkę stóp procentowych rozważał. Zobaczymy, co będzie się działo. A teraz zasadnicza część Goldweeka, czyli trzy najważniejsze rzeczy z ubiegłego tygodnia. Zaczynamy od sytuacji gospodarczej w USA i w ogóle sytuacji gospodarczej na świecie, bo to, jak wiecie doskonale, jest ze sobą świetnie związane. Ja generalnie co do zasady nie gram na pianinie, ale bardzo, bardzo lubię, jak mówimy o Stanach Zjednoczonych, tak trochę sobie przygrywać, w związku z tym często używam tego gestu. W każdym razie, jak wygląda sytuacja w Stanach Zjednoczonych? Według analityków nie wygląda dobrze, bo bardzo wielu analityków prognozuje, że tak naprawdę Stany Zjednoczone utknęły w stagflację albo za chwilę wejdą w ten stan, czyli stan, w którym mamy wysoką inflację i bardzo niski wzrost gospodarczy. To nie jest stan idealny, to jest stan bardzo kiepski, jeśli chodzi o przyszłość gospodarki. To nie jest generalnie sytuacja zdrowa, w związku z tym tutaj no, zobaczymy. W każdym razie lepiej dla nas, dla całego świata, żeby takiej sytuacji pewnie nie było. Po ostatnich danych odnośnie inflacji w Stanach Zjednoczonych, które są wyższe niż Fed zakładał, że będą, sytuacja związana z, czy decyzja o tym, że w najbliższym czasie będą obniżane stopy procentowe, raczej się oddala. Jerome Powell również mówił o tym w ostatnim swoim komentarzu, że sytuacja jest bardziej skomplikowana niż wcześniej zakładano, w związku z tym na razie oczywiście nie ma mowy o żadnych podwyżkach stóp procentowych i to trzeba kategorycznie wykluczyć w najbliższym czasie. Natomiast sytuacja, znaczy momenty, w którym, czy moment, w którym czy stopy procentowe mogą zostać obniżone, no może się odsuwać. Co prawda według analityków wcale nie musi to być tak późno, a tak dużo później, aniżeli w tej chwili rynek zakłada, czyli końcówkę tego roku najwcześniej, bo z kolei z danymi dotyczącymi inflacji Fed często bierze pod uwagę również sytuację gospodarczą wewnętrzną, a tu sytuacja na rynku pracy w Stanach Zjednoczonych wydaje się być, według wielu analityków, będzie w najbliższym czasie coraz to słabsza. W związku z tym niewykluczone, że jednak mimo wszystko Fed zdecyduje się na tą obniżkę jednak wcześniej niż pod koniec tego roku lub nawet, jak niektórzy prognozują, na początku roku przyszłego. Co jeszcze? Dyrektor JP Morgan, James Dimon, dyrektor generalny, mówił o tym, czy mówi o tym, że sytuacja w Stanach Zjednoczonych trochę niebezpiecznie zaczyna przypominać sytuację gospodarczą z lat 70., kiedy w Stanach Zjednoczonych mieliśmy do czynienia z dużym kryzysem. Znajduje bardzo wiele analogii między tym czasem a tym, gdzie jesteśmy dzisiaj. No, pamiętajmy, że wtedy cena złota zaczęła pod koniec lat 70. No, pamiętajmy o tym, że na początku lat 70. właśnie zerwano tą łączność między dolarem a amerykańską walutą. Natomiast potem pod koniec lat 70. Cena złota zaczęła bardzo, bardzo szybko rosnąć. Zobaczymy, jak będzie. Warto śledzić tą sytuację gospodarczą w Stanach Zjednoczonych. Do niej będziemy wracać prawie niemalże w każdym Goldweeku. Punkt drugi na dzisiaj to raport Światowej Rady Złota. Światowej Rady Złota za pierwszy kwartał tego roku. Jak wygląda sytuacja na rynku złota w tym roku po pierwszym kwartale? No, wygląda w liczbach wcale nie tak źle, aczkolwiek jak wejdziemy w szczegóły, zobaczymy parę ciekawych informacji. Po pierwsze, popyt na złoto w pierwszym kwartale, nie uwzględniając rynku pozagiełdowego, spadł o 5% w stosunku do ubiegłego roku. Natomiast jeśli dodamy do tego rynek pozagiełdowy, no to delikatnie wzrósł o 3% według WGC, co oznacza, że na rynku sprzedało się, czy zapotrzebowanie było na ponad 1000, prawie 1240 ton kruszcu. I według WGC jest to najsilniejszy kwartał od 2016 roku, czyli mamy sytuację taką, która wskazuje na to, że wygląda na to, że rynek złota ma się nieźle. Oczywiście, tak jak mówiliśmy wcześniej, prawie za 1/5 tego wzrostu odpowiadają, czy tego rynku w tej chwili, w pierwszym kwartale popytu odpowiadają banki centralne, które kupiły prawie 290 ton. I tutaj, uwaga, niespodzianka, często mówiliśmy o tym, że Chiny kupują tego złota najwięcej. W pierwszym kwartale tego roku najwięcej kupiła Turcja, a nie Chiny. Chiny były drugie akurat. Natomiast popyt ze strony banków jest najwyższy w historii. To też największe zakupy, jeśli chodzi, porównując kwartał do kwartału w historii, banki centralne nadal kupują dużo. Wszystko wskazuje na to i ta teza, o której mówiliśmy już parokrotnie, że przede wszystkim za te wzrosty cen odpowiada w tej chwili rynek azjatycki, no się potwierdza. To rzeczywiście jest tak, że to złoto jest przede wszystkim tam najbardziej kupowane, nie tylko przez banki, ale również przez obywateli. Bo co jeszcze wynika z raportu WGC? Z raportu WGC wynika, że sytuacja na rynku zachodnim jest bardzo stała od przeszło roku, a no trzeba przypomnieć, że sytuacja po tych takich burzliwych 3 latach od 2020 do 2022 roku mocno w 2023 się na rynkach zachodnich, powiedziałbym, oziębiła. Tutaj to zainteresowanie klientów czy konsumentów jest dużo mniejsze aniżeli w tych trzech wcześniejszych latach. Natomiast zainteresowanie na Azji jest cały czas wysokie. Również ETF-y, czyli instrument, który jest bardziej popularny na zachodzie, postanowił raczej realizować zyski, korzystając z tego, że cena jest wysoka, i zaczęły sprzedawać kruszec, który miały w swoich zasobach. A to również oczywiście duża sprzedaż po tej stronie również w jakimś sensie ma stabilizować cenę, natomiast ona cały czas była wysoka. W ostatnim czasie się trochę osłabiła, ale jak mówiłem dzisiaj, znowu wzrasta, zbliża się do 2400 dolarów za uncję. Na koniec punkt trzeci, czyli sytuacja na krajowym podwórku. RPP, czyli Rada Polityki Pieniężnej, zadecydowała, co zrobić ze stopami procentowymi. Wiemy, że Fed na razie ich nie obniża, wiemy, że niektóre banki obniżają. Co robi Polski Bank? No nic nie robi. To znaczy nie obniża stóp procentowych, on już swoje zrobił jakiś czas temu, pamiętamy zaskakującą decyzję z jesieni ubiegłego roku, gdy stopy zostały obniżone. W tej chwili stopy są niezmienne od paru miesięcy i wszystko wskazuje na to, że ta sytuacja się nie zmieni przez najbliższe dobrych parę miesięcy. Oczywiście wszystko zależy od tego, jaki poziom inflacji będziemy mieli w Polsce. Za zeszły miesiąc, czyli w kwietniu, inflacja była wyższa niż w marcu, ale mieści się w celu. Natomiast wszystko wskazuje na to, bo przypomnę, że od kwietnia mamy już 5% VAT na żywność, który wrócił, a za chwilę będziemy mieli koniec osłonowych cen, jeśli chodzi o cenę energii. Oczywiście są nowe rozwiązania wprowadzane, które mają jakąś sytuację, powiedzmy, utrzymywać w ryzach, natomiast to nie będzie rozwiązanie takie, z którym mieliśmy do tej pory, w związku z tym spodziewany jest również wzrost inflacji wywołany wzrostem cen energii.
I dlatego też najbliższa obniżka stóp raczej prognozowana jest na co najwcześniej na końcówkę tego roku, a właściwie bardzo możliwe, że dopiero w roku przyszłym. A jak wy myślicie? To jest pytanie skierowane do Was. Co powinien robić NBP w obecnej sytuacji gospodarczej? Powinien obniżać stopy? Czy powinien kupować złoto, tak jak zapowiedział? Powinien kupować go więcej, biorąc przykład z krajów z Dalekiego Wschodu? Powiedzcie, co myślicie. Dajcie odpowiedzi w komentarzach. W tym tygodniu zapraszam na blog. Oczywiście, jak zawsze. W tym tygodniu tekst o pracowniczych planach kapitałowych, czyli tak naprawdę o emeryturach, o tym, czym jest PPK, czy warto, czy nie warto z niego korzystać, czym się różni od OFE. O tym wszystkim w tekście i również w kawie z ekspertem, gdzie rozmawialiśmy z Martą właśnie na te tematy, żeby wiedzieć, ustalić, powiedzieć wszystkim, czym różni się PPK od OFE i czy warto, czy nie warto z PPK korzystać. Serdecznie zapraszam do tego. Teraz sekcja pytań, czyli to często pytacie nas o. I tutaj chciałbym powiedzieć jasno, wyjaśnić raz, a dobrze, powiedzieć jak jest. To znaczy, co to jest uncja? Ile tej uncji jest, jeśli mówimy o złocie? Jakie są różne rodzaje uncji, żeby raz, a dobrze wszyscy zapamiętali, czym jest uncja na rynku złota. Uncja trojańska, pochodząca od nazwy Troyes, czyli miasta średniowiecznego ośrodka handlowego we Francji. Tam została wprowadzona i od tamtego czasu nazywa się uncją trojańską. To ona wynosi 31,1 grama. Jest używana na rynku metali szlachetnych i właśnie dla niej, gdy mówimy o cenie uncji, właśnie odnosimy się do tej wartości 31,1 grama. Inaczej na uncję trojańską mówi się czasem uncja jubilerska. I to jest jedyna słuszna uncja na rynku metali szlachetnych. Nie ma żadnych innych uncji. Na tym rynku oczywiście. Bo normalnie uncje inne są. Jest m.in. uncja międzynarodowa, która wynosi trochę powyżej 28 gramów. Jest też coś takiego, co się nazywa uncją aptekarską, ale to już jest w ogóle straszny galimatias, bo w zależności od kraju uncja aptekarska ważyła trochę inaczej. W związku z tym nie używamy uncji aptekarskiej w stosunku do metali szlachetnych, na rynku metali szlachetnych. Są również inne uncje używane przy mierzeniu, czy przy używaniu ich do mierzenia płynów, ale również tych nie używamy na rynku metali szlachetnych. Więc zapamiętamy sobie raz, a dobrze. Uncja trojańska, uncja jubilerska to 31,1 grama. Koniec, kropka.
Jesteśmy teraz w części dotyczącej polecajki książkowej. I tutaj mała dygresja, taka powiedziałbym osobisty wtręt. Gdy jakiś czas temu, był taki okres w moim życiu, gdzie studiowałem i kończyłem pierwsze studia magisterskie, studiowałem elektronikę. I wtedy tak naprawdę studiowałem elektronikę, studiowałem układy elektroniczne i tak, no to oczywiście ciekawa kwestia, ale nigdy w życiu wtedy nie myślałem, że jest tak ważna. A dzisiaj chciałbym Wam polecić książkę Wojna o chipy. Książka nie o elektronice wbrew pozorom, ale o tym, jak wygląda współczesny świat, jak wygląda rozwój technologii i do czego tak naprawdę nas doprowadził. To znaczy w tej chwili wojna o chipy, czy wojna o tak zwane półprzewodniki jest jedną z najważniejszych, powiedziałbym, batalii czy aren, na której walczą wielkie, wielkie potęgi, czyli USA i Chiny. Bez chipów, bez półprzewodników nie jesteśmy w stanie się obejść. Właściwie dzisiaj technologia już doprowadziła do tego, że chipy czy półprzewodniki wykorzystujemy niemalże w każdej dziedzinie życia i w każdym nawet najmniejszym niemalże przedmiocie, z którego korzystamy. Książka jest napisana świetnym językiem, bardzo prostym, czyta się ją wręcz jak książkę sensacyjną. Mówi o historii, skąd w ogóle półprzewodniki się wzięły, wskazuje najważniejszych graczy, najważniejszych bohaterów, rozwoju tego rynku i tak dalej, i tak dalej. Potem pokazuje sytuację dzisiejszą i również prognozuje, jak ta sytuacja może w przyszłości wyglądać. Naprawdę bardzo fajna, nie tylko dla tych, którzy interesują się układami elektronicznymi. Właściwie tu o układach elektronicznych jako takich jest stosunkowo niewiele. To jest temat dla wszystkich, którzy interesują się geopolityką, ekonomią i w ogóle rozwojem gospodarczym. Serdecznie zachęcam, naprawdę Chris Miller, Wojna o chipy, wydawnictwo Prześwity. Polecam. To już wszystko na dziś. Bardzo serdecznie zapraszam do śledzenia naszych sociali, do naszych formatów, do kawy z ekspertem w przyszłą środę. Zapraszam bardzo serdecznie. Do zobaczenia za tydzień, a za tydzień będziemy się przyglądać raportom, które wyszły w ostatnim czasie dotyczącym rynku niemieckiego, złota na rynku niemieckim, a również w ogóle takiego rocznego, dużego raportu od takiej pracowni Incrementum. Bardzo serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.